Felicjan Andrzejczak zmarł dzisiaj, 18 września, po długiej walce z chorobą, przekazał nam menedżer artysty. W poruszających słowach pożegnali go przyjaciele, między innymi Krzysztof Cugowski. Felicjan Andrzejczak na scenie był aktywny od 1971 roku, lecz najbardziej znany był z rocznej obecności jako wokalista w Budce Suflera, 1982 do 1983. W grupie stanął za mikrofonem w kultowych przebojach, jak Jolka, Jolka pamiętasz, Czas ołowiu czy Noc komety. Felicjan Andrzejczak przyszedł na świat 16 maja 1948 roku w Pięczkowie. Jako uczeń amatorsko śpiewał piosenki Czesława Niemena, a w 1970 roku ożenił się z Jadwigą, która przez całe życie była jego wielkim wsparciem. Para doczekała się dwójki dzieci, syna Rafała i córki Kingi. W 1970 roku współtworzył zespół C4011. Za wykonanie piosenki Dziwny jest ten świat podczas ogólnopolskiego konkursu młodych talentów w Jeleniej Górze otrzymał trzecią nagrodę. Wykonywał między innymi piosenki Peron Łez, a także Chyba dzisiaj nie zaśniemy. W 1982 roku został zaproszony do objęcia roli wokalisty w zespole Budka Suflera, a piosenka Jolka, Jolka pamiętasz trafiła na szczyt LPPR3. Gdy przestał być głównym wokalistą grupy, przez lata koncertował z zespołem jako gość specjalny. W 2020 roku śpiewał utwór Czas ołowiu na pogrzebie Romualda Lipki, a w listopadzie tegoż roku ukazała się pierwsza, pełna płyta Budki Suflera z Andrzejczakiem na wokalu pod tytułem 10 lat samotności. Po rozstaniu z zespołem Andrzejczak kontynuował karierę solową. Niecały miesiąc temu, 22 sierpnia, wystąpił podczas telewizyjnego koncertu Sopot Top of the Top Festival. Ostatni raz wystąpił przed publicznością zaledwie tydzień temu, 11 września w Rzepinie.